Kar, chodź, weźmiesz kara. Broń dla ciebie.
I got supplies.
Dzięki.
I got supplies.
I tu kolejny kar. Kolejny kar jest.
Wezmę, wezmę, wezmę. Gruba M K, chodź, weźmiesz sobie grubą M K. Będziesz miał już wszystko.
I got supplies.
Dużo ammo.
Kurwa.
Scope cztery. Czekaj, dam ci scope na tego kara.
Yy,
Będziesz napierdalał.
tu masz.
I got supplies.
Czekaj, ja sobie trójkę założę. P K M.
No i git.
P K M wezmę. Dobra, mamy coś na blisko, mamy coś na daleko. Ej, dobry lód. Jak na, jak, jak na start.
No bez kitu.
Piątki. Ale to piątek to już sobie znajdziesz.
I got supplies.
Tu też, tu też, o. sto pięćdziesiąt łącznie.
O kurwa, to ile?
Na jednej kupce i na drugiej są. Tu kolej i w kolejnym, w kolejnym pokoju kolejna chuda M K. M-ki musisz sobie powyciągać. Gdzie Picobello. Też są piątki. Dobra, już nie oznaczam ci, bo już masz chyba za dużo.
No.
Też są. Nie no, musimy teraz tych karów coś tutaj ugrać. Nie ma Winchesterów. Czwórka kolejna, no. Trójkę mogę wyrzucić. Nie wiem, czy, czy będziesz potrzebował, bo ją wywalam. Trójkę.
Czwórki, czwórki będę strzelał. A tu masz ten. Dwójkę.
I got supplies.
Yy, mam, mam, mam. No to?
Teraz leczenie jak najwięcej nazbierać. A trochę się oddaliliśmy. A dobra, dolutujmy sobie to, co tutaj mamy. Chcesz tego czerwonego half gripa, czy nie?
Pionowy mam.
A? Mam auto. To auto. Czerwona strefa, lepiej się schować. Tym dalej jest. Zrobiliśmy, Kuba, e, wina duo na składy. Na Miramarze.
Tylko mogę ci dać apteczkę jedną, jak chcesz.
Nie mam. Nie mam żadnej.
Nie masz w ogóle?
Nie. Mam pięć bandaży, painkillera i energy drinka.
Coś.
Mam.
No kurwa. Tu ci rzuciłem.
Dobra, teraz, teraz możemy już jechać na typów.
No. Mieliśmy ten.
Marked a location.
No.
Tu jest auto.
No to jest lepsze, to jest lepsze.
No dobra.
Bo ja teraz tak muszę kurwa po cichu gadać typowo. Więc będę gadał, wiesz, tak jak będą typy, czy coś się będzie działo.
Wiem, bo jest noc. Nie wiem, czy ja tam czasem typa z tyłu nie widziałem, ale już chuj. Idziemy. Nie. Wydawało. Spytaj Reczera, czy Bacha bez zęba trafi się. Co?
To trafił się Bacha już. Bacha bez zęba.
Co to jest Bacha bez zęba?
<laughs> Streamer bez zęba. <laughs> Bacha.
Ej, ale dzisiaj ogólnie trafiliśmy na Bachę, ale pewnie na fake koncie, znaczy na fake koncie. Ktoś podszywał się pod niego, bo miał typ ba Bacha, nick.
Aha, Kolos, kiedy LOL. Ja LOLa przecież mogę... Mogę grać na kompie normalnie, nie muszę z emulat- nie muszę na, na komórce. Ale w LOLa też trzeba umieć grać. Znaczy, no wiadomo, w każdą grę się trzeba nauczyć. Obczaić ten cały system. Ale mniej więcej wiedziałem, jak, jak, jak się to gra. Skillujesz sobie, minionki sobie zabijasz, te poboczne, te bestie. Zdobywasz sobie ekwipunek, umiejętności i napierdalasz typów. Tylko trzeba dobrze jeszcze poznać umiejętności tych bohaterów. Y, y, typy, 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 typy. No i teraz moglibyśmy raszować, czy nie bardzo jeszcze? Nie.
Jeszcze jeden nok. Nie wiem, ilu ich było, wiesz. No nie chcę ryzykować.
Pikują na prawą stronę. Jeden podbiega po lewej stronie. Prawej, dobra. Ile to zrobił?
Wszyscy
Tylko nok, kolos, tylko nok.
zjebani. Nie no, ogólnie spoko. Do które live? Nie no, jeszcze chwilę pogramy, też będę kończył. Jest druga w nocy. Ale, ale zobaczcie, ile osób nas ogląda. Ponad piętnaście osób na czacie. Nice. Dzięki. Czaty. I to jest Racherem, robimy pogrom na Miramarze. Ale tamte typy słabe były. Słabi byli, no. Mało zgrani byli.
No, jakieś boty, no.
Nice. Na mainie? O tak, do nas. Teraz tak. Jak teraz podchodzić pod maina? Jaki jest teraz plan? Wystrzelać ich z karów.
Znaczy podchodzić pod maina, no, trzeba ich nokować, aż sami przyjdą do nas. No to jest jedyna chyba taktyka. Jak ich jest cały team, no to na maina na pewno nie wejdziemy w dwóch.
Nie wiadomo, gdzie są. Ale ktoś do nas strzelał. W budynku strzelali.
Dobra, dawaj na tego maina i tyle, no. Trzeba zaryzykować. Może to... No jeden typ strzelał, może nie wiem, no.
Jeden typ strzelał. Wygląda, jakby nie lutowane było. Jest, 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 jest. Na dachu. Kurde, mogłem, wiesz, w którą stronę iść? Poczekaj. Gdzie ta dziura była? To jest ta dziura?
Nie jest w dziurze, jak co. To nie ma sensu, bo dziurą nie wyjdziesz na dach. Nie da się na dach wyjść dziurą.
Ale ciekawe, czy on jest na dachu ogólnie.
No tak, on jest na dachu, już jestem tutaj, kolos. Musisz tu przyjść.
Czekaj, wejdę pierwszy. We, wejdę pierwszy. Teraz. Na, na górze, na górze, na górze, na górze, na górze. Dobra, wszedł tutaj. Miał trochę tego lutu. No i kolejny zdjęty. No brawo, Adrianie.
Ty, co się dzieje? osiemnaście osób na czacie o drugiej w nocy. Siemanko, wariaty. Jedziemy z lajka. I serduszka pod yy, streamem. Może dozbieramy do pięćdziesięciu. Mamy sto siedem reakcji, albo do stu dziesięciu. Na sam początek, do takiej pełnej liczby. Jak będzie sto dziesięć reakcji, to gramy nexta. E, Eniu. Zaraz się strefa zmieni. Już na La Cabrera trzeba, le trzeba lecieć. Dziś też będzie stream? Pewnie tak. Drop. A W M A. Scope osiem. Zajebałem scope osiem. Wyrzucam go. Tu leży scope osiem. Kolejna ósemka też. Nie szóstka. Dobra. Render, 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 render. Był render. Chyba że spierdalamy stąd. Na, jakieś, na jakąś lepszą pozycję. Możliwe, że ktoś przejeżdżał po prostu koło nas i tyle. Bo jest taka mała strefa, ale trochę jeszcze osób jest.
Tylko że Kuba na Sanoku to wiesz, jak tam się gra Sanoka, to tam to kampią i bani. No trzymam się, jak ja streama zacząłem gdzieś o dwudziestej pierwszej. dwudziestej pierwszej. No i dzięki ogólnie Maciej i Adrian za lajeczki. Jest tam drop. Czyżby po drugą A W M jedziemy? Czy wcelujemy się w niego? Krowa. Kurde. Biorę krowę. Mam, mało mam piątek, ale już trudno. Muszę tą misję zrobić, żeby z krowy zabijać. Dobra. Jest git.
Mamy strefę. Wbijmy teraz na ten dach. Tam się będziemy kampić. Może teraz nam pozwolą.
Render dostałem. Uważaj jak co. Ta, sto procent render, uważaj.
Tak, ja też.
Kurwa, spadłem. Nie.
Kurwa. No, nie ma tak łatwo tam. Tam nie da się tak łatwo wejść. Ale to byłaby dobra pozycja. Nikt by do nas nie mógł wejść. Jesteś?
Ja jestem już. Ty, widzę tych typów, dobra, muszę strzelać. Czterech.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra.
Tu są.
Marked a location.
Niestety, przykro mi. Próbuję ostatni raz.
Ty, strefy nie mamy w ogóle.
O kurwa. Dobra, to schodzimy stąd.
Trzeba do strefy iść.
Jedziemy czy idziemy? Tu mamy...
A, dobra.
Gdzie cię znokował? Nie mów, że na dachu cię
Na dachu. No. Ja. Czekaj, ja chyba zejdę nawet. Kolos, szybko, szybko tu.
Wlazłeś?
Tu.
Marked a location.
Tak, dawaj.
Marked a location.
Szybko, szybko. Już do strefy nawet idę.
Czekaj, czekaj. Nie jest łatwo na ten dach wejść. Czasami się udaje. Bugiem, bugiem pojedziemy. Mamy bugiego.
Idź już po Bagiego, no. Żeby czasu nie tracić. Ucieczka.
Tu musimy zajechać.
Tak. Do przodu bardziej, do przodu.
Dobra.
Dobra, ja wezmę. Jak znajdziesz hełm, to powiedz mi.
Znajdę.
No. Tu jest, dobra, mam już.
Watch out!
Trzy, dwa, jeden. We framugę.
Ty.
Położyli go.
Do strefy dawaj, kolos. No. Ty dwóch na dwóch jest.
Znowu to samo. <laughs> Jest, jest,
Jest tu.
Watch out!
jest. Trzy, dwa.
To.
Widziałem.
Teraz pytanie, gdzie jest drugi? Jest drugi tam. Kara ma. Nie. Będzie znowu dwa versus jeden. <laughs>
No.
Muszę tego gościa z krowy rozpierdolić. Do R P K. Dobra, mają strefę. Iść. Krowy roz...
Mocno bity, ra. Raszuj go, raszuj go. Kolos, szybko.